Cześć, witam Was w Akademii Magii i zapraszam do wspólnej zabawy w czarowanie. Jak powiedział poeta, życie jest jak papier toaletowy. Długie, szare i do dupy. Zapewne miał rację, lecz czymże byłoby życie bez niego? Gdyby nie papier toaletowy w życiu, zapewne mielibyśmy już całkiem przesrane. Zapraszam Was na trik Koszmar o poranku.
Rabkoland! Zabawa na okrągło!
A teraz pora na sekret tego jakże koszmarnego triku, a kryje się on bynajmniej nie w rolce papieru toaletowego. Aby wykonać ten trik, będziemy potrzebowali rolkę papieru toaletowego, kawałek materiału lub chustę oraz sekret naszego triku, czyli kółko wycięte z kartonu i mocno przyklejone do wewnętrznej części materiału. Oczywiście kółko to musi być rozmiaru naszej rolki. Sam efekt jest bardzo, ale to bardzo prosty. Wystarczy tylko w części środkowej stolika położyć rolkę, przykryć ją chustą w taki sposób, aby na rolkę położyć nasz kartonowy krążek. I w momencie, gdy łapiemy rolkę, łapiemy ją razem z krążkiem i przesuwamy w tylną część stolika. Gdy przesuniemy się poza jego obrzeże, rolka powinna upaść w dół, a Szkielet, który pozostanie, imituje naszą rolkę. Odsuwamy go od stolika, wypowiadamy czarodziejskie zaklęcie i pora na efektowne zakończenie, czyli podrzucamy do góry chustę, strzepujemy ją. W magiczny sposób dzięki temu zniknęła nam rolka papieru toaletowego. Oczywiście ważne jest również przygotowanie miejsca prezentacji. Stolik powinien być tak ustawiony, aby nikt nie zauważył upadającej rolki. Bądź też przygotowujemy nasze miejsce prezentacji w sposób bardziej profesjonalny, czyli doczepiamy do stolika specjalną komorę, w której zniknie rolka papieru toaletowego.
Rabkoland! Zabawa na okrągło!
Dziękuję za wspólną zabawę w czarowanie i zapraszam Was na nasze kolejne magiczne spotkania, czyli na spotkania z Akademią Magii. Do zobaczenia!